Witam Was! Ja jestem PikselowyBarcio, to jest kolejny odcinek z jakże uwielbianej przeze mnie serii Pikselowy Survival. Chciałem Wam pokazać jedną małą rzecz, którą zrobiłem poza odcinkiem, a mianowicie tamto pomieszczenie. Jeszcze nie ma do niego dostępu, tylko takimi dziwnymi drogami, które sam wymyśliłem. W dzisiejszym odcinku to jest właśnie to pomieszczenie do alchemii. Ja jeszcze tylko idę po trochę lian. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się strojeniem tego. Tak. Już widzę na horyzoncie dużo lian. Chyba szykuje nam się wyprawa znowu do jaskini. Aha, jeszcze no, nie wziąłem takiego najważniejszej rzeczy do ulepszenia, ponieważ jeszcze nie znalazłem twierdzy. W Netherze byłem tylko raz poza wami, jak sobie troszeczkę netherracka wydobywałem, nie wiem po co mi, ale troszeczkę. No i no tak, nie mam po prostu. Przykro mi, ale cóż zrobić. O, jeszcze troszeczkę. Na pewno będzie... Ja mam już naprawdę dużo planów na następne odcinki. Dobra. No i myślę, że się spełnią A mianowicie wyprawa do jaskini, wyprawa do Netheru. Wyprawa do Netheru, tak. Bo cóż innego. A zwłaszcza do Netheru. No może do jaskini też, bo już z żelazem mam braki. No ale głównie po to, żeby twierdzę znaleźć tych kolesi, lecz na razie jeszcze nie mam takiego dobrego uzbrojenia, żeby ich tam szukać, no, ponieważ one są bardzo mocnymi przeciwnikami. Dlatego też stwierdziłem, że najpierw wybierzemy się do jaskini i to już chyba w następnym odcinku, a dopiero później, o, tutaj myślę nad jakimś sensownym wejściem może być, a dopiero później, tutaj też, a dopiero <laughs> później wyprawa w Netherze. Tak, obsydian. Później może spróbuję ulepszyć jakoś ten portal. No jak na razie jest taki zwykły. O. Od razu sobie go zapalę. Chyba to, mam nadzieję, że nie zrobię za dużo. Okej. No i jeszcze będzie tutaj 100. Wiem, że to jest nieprzydatne, ponieważ lepiej brać z nieskończonego źródełka wody.
Ale... O, jeszcze książeczki. Dobra, będzie trzeba skoczyć. Gdzie mnie tu mógł dać? Myślę, że tu. Tutaj będzie ten stołek do enchantowania. O, jeszcze wiaderko. A tutaj będzie takie... Ojej, tutaj by się przydał zamurować. Stone'em, lecz nie mam stone'a. Tak. No i będzie sobie woda płynęła, chociaż... Albo niech tu będzie takie zwykłe, nieskończone źródełko wody. O. No i super. Będzie tak. Ale nie chciałem was zanudzać tym, jak ja to robię. To pomieszczenie oczywiście. Skrzynkę sobie postawię tu. Itemy do ulepszania będą... Kurde. Co ja tutaj miałem postawić? Coś miałem postawić. Chyba to właśnie. Jeśli nie, to trudno. To się przestawi. Tutaj. Tak. O. Chyba to zrobię troszeczkę tego. Dobra, jeszcze tutaj coś mam. Aha, do tej skrzyneczki miałem położyć rzeczy. Nie mam pojęcia, naprawdę w ogóle nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi z tą alchemią. Z ulepszeniem już prędzej, ale w ogóle żadnego pojęcia, co to jest alchemia. Może i źle, że nagrywam odcinek z taką zerową niewiedzą. O, no ale jakoś mi to nie kręci. Robię pomieszczenie, nie wiem po co w sumie. Może dla ozdoby, no ale nawet jeśli to trudno. Ale pewnie nie mam nawet trzciny. Och, och. O, to jeszcze wezmę. Jest troszeczkę trzciny, ale to na pewno, na pewno nie wystarczy. Tutaj jakieś to chyba się nie przyda. Jak widzieliście, mam strasznie mało żelaza. Oj, oj, oj. Ja tutaj mam jeszcze chyba parę książeczek, ale... Oj, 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 oj. Jestem zły na siebie. Gdzieś tu mam książeczki. Tutaj. Tak, tutaj jeszcze troszeczkę papieru. Och. Cóż, najpierw ten papier... Nie, najpierw zrobimy sobie papier ze trzciny, ale nie pamiętam już oczywiście, jak się go robi w ten sposób, dobra. I jeszcze sobie weźmiemy troszeczkę więcej deseczek. Super. Jeśli nie wiecie, czemu drewna mam mało, to powiem wam pod koniec odcinka. Tam. Oj, w ten sposób.
Okej, i tu, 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 i dookoła tymi. Oczywiście drewna mam za mało. Ale myślę, że chyba tyle książeczek powinno mi wystarczyć. O nie, jednak wszystko pasuje. Nawet o jedno drewno za dużo. Dobra. To będzie taki krótszy odcinek, jeden z krótszych. Dlaczego? Jeszcze mam w planach zrobienie wejścia no właśnie na tamtą platformę wielką. Na razie będę takimi skrótami, że tak powiem, wchodził. No, skrótami. Coś, może trochę źle powiedziane, ale taką... Jezu, nie z zapalniczką w ręce. Ale taką dziwną drogą. Z zewnątrz to śmiesznie wygląda, ale w środku widok jest niesamowity. Naprawdę cieszę się, że takie coś mi się udało wybudować, chociaż większość was powie, a to nic takiego. Surowce naprawdę, surowce miałem mały problem, jak widzieliście tam, nie wiem czy widzieliście, ale tam mam pustynię, tam, w tamtym kierunku gdyby się szło, tu mam pustynię i dlatego. I stąd zapomniałem. Dobra, nieważne, nieważne. Jak to miało być? Czy to da wydobyć? Da się, huch. Oj, oj, oj. Gdybym to postawił... Nie. No bo dobra. Już niech tak będzie. Chociaż tak by było ładniej. Tak i tutaj. I w ten sposób. No, niech będzie. Trochę to źle wyszło, ale się to poprawi. To jeszcze miałem tutaj schować. No to się na pewno do alchemii przydaje. Uff. No dobra, pójdę po to, chociaż... No, dobra, przepraszam was, że tak failuję, ale... To jest naprawdę krótszy odcinek, fajny, mi się przynajmniej trochę... Jak widzicie, nie nagrywam tylko odcinków i czasami też robię coś poza nimi. Mam nadzieję, że docenicie to. I co jeszcze? Jeszcze mi się troszeczkę diamentów przydało. Wiem, że jestem wybredny i potrzebuję diamentów. Znaczy wybredny, że... Nie wiem, jak to, zapomniałem tego słowa. Oj tam, oj tam, dobra, nieważne.
<laughs> Tak, ostatnio szukałem mianowicie do serii Minecraft Pikselowy. O, tutaj mam mój eksperyment. Taki mały. Mianowicie do serii Minecraft Pikselowe teksturki. Szukałem teksturków, bo już mi się kończyły. <laughs> Kurde. No i znalazłem. Bardzo fajny i niedługo... Aha, okej. Na razie dam sobie tu. I puszczę tutaj, bo już naprawdę to, że zapomniałem nawet tego, co miałem przynieść, to już jest tragedia. No, myślę, że ładnie to wygląda. Mam nadzieję, że jak teraz przyniosłem. No, możemy sprawdzić zresztą. No, jestem na Peaceful, ale to... Chcę sprawdzić, czy dalej jestem w tym samym miejscu. Wydaje mi się, że tak, jestem w tym samym miejscu. Dobra. Subcio. Szczerze mówiąc, nie będzie to jakieś super, super wejście do tego, jakieś wymyślate, nie wiadomo jakie. Na pewno nie z tej strony, bo to będzie z tamtej strony. Jeszcze nie mam pojęcia jak. Już wiem. Będzie. Tutaj powstanie taki, już wam mówię, pokazuję. Tutaj powstanie taki most, na tym będzie platforma. I ta platforma będzie miała taki króciutki pomościk i tam będzie drabina, szoł z drabinkami, co z tego, właśnie do tamtego pomieszczenia. To tym się zajmiemy. No, na pewno nie w następnym odcinku, ale mam nadzieję, że w którymś z nich. Tak więc ja już zakończę ten odcinek, bo nie mam bez zbędnego pitolenia, jakby to powiedział Rojo. Zakończę ten odcinek. Dobra, nieważne. Tak więc komentujcie, oglądajcie mnie. Ja jestem Barcio. Nie zapomnij mnie zasubskrybować. Na razie, cześć. Do zobaczenia w pikselowych teksturkach. Siemka.